I tak, dzisiaj robimy kurcza koło tego koła zębatego na yy, kole zębatym. Zapadka taka tutaj jest, o, tutaj. Tej zapadki już prawie że nie ma, a to jest tyle. I to nie będzie chodziło, bo jak jest małe obciążenie, jak się, kurde, nie, nie pogadamy, muszę tego ruska wyłączyć. Chwila. Idę go wyłączyć, bo zgasi, mam gnój wywozi od kur jeszcze, kurde, i, i od króli jeszcze, i tak się wziąłem za robotę szybko. Nie pogada nic. Jak chodzi. I czemu wyłączyć cyk. Tam to jest pyko, byczka, ino, ino, ino. A tu pogadamy za chwilę. I to jest tak, to muszę wyciągnąć, złożyć, ściągnąć. O, już popuściłem te szubki. Tak. No, żeby nie zgubić ich jeszcze. Trzeba na deseczce położyć. Podkładka. Cyk. I druga. Już w palcach opuszczona jest, także już idzie. Tam jest kalamitka, powinno wszystko to zejść, ale nie jestem pewny. O, żeby się nie zestrał, trzeba będzie coś użyć cięższego chyba. Więc chwilę trzeba będzie poczekać. Bo to widzę dość jest zespawane. <laughs> Zardzewiałe. Moment, muszę tu coś po tym pomłodzić to. A tu nowe urządzenie już. Maska od sześćdziesiątki jest podatna ze sprężyną. I mam nadzieję, że to jest takie coś, to wygląda. To jest... To jest sprężyna, coś takiego to jest. Zapadka. Ta zapadka powinna być tutaj większa. A tu nie ma nic. O. Nie ma nic zęba. I wtedy ten ząb wchodzi w... Dobrze. O. Tak wchodzi, ten ząbek ładnie wchodzi w to. I to tak, chyba żebym się pomylił albo coś, to mi poprawić. Koło zębate jeszcze nie będziemy wymieniać, bo koło widzę, że jeszcze jest w miarę dobre. Jedynie przetrę szczotką drucianą. Bo był problem z tym. Powiem wam, że był problem. I co? Tak ściągnąłem to. He. Musiałem klepać młotkiem, palnikiem grzać, bo nie chciało zejść. Nie chciałem tego pokazywać, bo szkoda się ośmieszać trochę. Ale to jest tak. Tu taki ząbek wygląda. Wytarty już jest. Może ktoś powie, że nie bardzo, ale wytarty. A to jest od tej drugiej strony. Od strony na zewnątrz. Znaczy na zewnątrz. Z, pra-, z lewej strony. A ten jest od strony prawej strony. Widzicie, co jest ząba? Nic zęba. A tu jaki jest ząb? Widzicie, jaki tu jest ząb, jaki tu jest?
O. A tu jest taki ząb, a tu jest taki ząb. Nie uciekło go prawie w ogóle. Można go powiedzieć, że można było go zostawić na starym. Tu jeszcze widać bicie młotkiem, bo musiałem prać, żeby to zeszło, bo nie chciał mi zejść. Yy, to tak wygląda. Dlaczego tak się stało? Jak się myje, jest klamrka, ale się ten smar wymył. I po prostu tutaj chyciła rdza. To trzeba wziąć teraz ładnie papierkiem to wszystko wyczyścić. Do białego metalu, nasmarować to. I tyle. I tyle można powiedzieć. Aż tyle. Yy, bo no tu leży blacha, tu leży te śruby wszystkie. Yy, mocowania i tak dalej. No co, co, bierzemy się do roboty, bierzemy się, czyścimy to papierkiem delikatnie i, i robimy to dalej, składamy to pomału, czyścimy smarem jakimś, damy na razie, kalamitkę przełożymy i tyle. Tak, to, to ustrojstwo ma wejść w to. A, tak pokażę. A to nie chce mi wejść w to. O, nie wejdzie mi to w to. No. Ja chcę wejść. Muszę wziąć Boscha, delikatnie to zeszlifować tutaj kraj z jednej i z drugiej strony. I wtedy wejdzie, powinno wejść. Stary nie zakładu, bo za, ma, za mały jest. I muszę to założyć te tak. Ale to muszę wziąć Bożka, troszkę szlifnąć i będzie dobrze. Od razu to zrobię. Może będzie, zobaczymy. Jak nie, to będzie źle, bo to nie trzeba dużo. Jeszcze troszkę, trzeba parę milimetrów jeszcze. Ten Bożek jest słaba bateria, więc będzie ciężko. Będzie ciężko. O. A to nie trzeba dużo, proszę pana. Nie wiem, czy wszyscy mieli takie przygody z tym, no ale tak się stało akurat. No i co zrobię? Bateria się kończy, kurde.
Może wystarczy, nie trzeba więcej może. Spróbujemy. E, nie chcę wejść. Mówili mi, stuknij młotkiem, to wejdzie. Chyba w głowę se stuknij, baranie. Ale chociaż może wejdzie to. Jakby to już weszło, to już było dobrze. Nie. A to musi chodzić luźno, to nie może chodzić tak, tak. To nie może chodzić. Ja mam takie wrażenie. Muszę iść po drugą. No. Widzicie, tu troszkę farby, tu troszkę farby i już nie wejdzie. Jeszcze trzeba troszkę to szlifnąć. Z jednej i z drugiej strony. No nic nie zrobię, muszę iść po baterię następną. Co, już wchodzi? Ale jeszcze nie wchodzi, kurde. Jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę i będzie. Nie jest tak, jakby się chciało, że wejdzie od razu. To mu tak wchodzić chyba luźno. No jeszcze, jeszcze coś tu trzyma. Coś tu trzyma i to musi chodzić luźno, bo jak będzie chodzić paść, no to nie będzie z tego nic. Takie mam wrażenie po prostu. No. No. I to jeszcze troszkę trzeba poszlifować. Jeszcze niewiele, ale jeszcze trzeba. Troszeczkę. Może już będzie. Stój. Ale kurde no. Jeszcze troszkę, no kurde filtr. Minimalnie już nie trzeba wiele, a jeszcze, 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 jeszcze. Skurczybyku jeden. Teraz druga strona.
Pasuje? No, teraz to chodzi. Ach, tu jeszcze sprężyna. Jest sprężyna, jest. Tak. Tak. Na sucho złożymy sobie najpierw. Nie wiadomo, o co chodzić. O. No i git. I coś takiego to ma być. No, nikt nie mówi, że trzeba pocichować czasami. Oryginalne, kupione, wszystko pięknie, ładnie. I co? I dupa. I nie może być tak. Jak chcesz, bo zawsze coś się musi być nie tak. No ale to nie jest dobrze. Mamy Boże takiego na baterię. Także zrobimy sobie to. Teraz idziemy do, przechodzimy do ośki, bo musimy ośkę troszkę wziąć ją i po prostu yy, yy, wziąć ją i pod yy, spiłować, znaczy spiłować. Papiórkę ładnie podczyścić, bo jest trochę zardzewiała. Tu jest jakaś mała dziurka na kalamitkę, tam jest jakaś duża. No, trzeba będzie coś pomyśleć o tych kalamitkach innych. Na razie weźmiemy wazeliną taką zwykłą. Wazelinką się to nasmaruje, taką piękną wazelinką. Stara, bo stara, ale może być. Yy, co? No, na razie idę po papiórek i za chwilę przychodzę. Dobra, idę to wyczyścić, ten, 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 tego warcheta. Pokażę wam, o co chodzi już. Tu jest takie dwa bolce. No niektórzy wiedzą, o co chodzi, to są bolce. Klucze moje, kurde, tutaj można tu wejść. Kurde, ciasno trochę, ale to nic. Tu jest jeden bolec, tu jest drugi, który przechodzi ta wajcha, ciągnie to wszystko. I był problem z tym. A na Miowydzie taki problem był, że kurde nie chciało to chodzić. Jak ci nie chciało chodzić, jak to wszystko chodzi, działa, mówisz u ciebie. Tak, tylko jak dostało wody, to nie poszło. I tyle było z tego. Była przyszła woda, nie nasmarowałem, zostawiłem. Na po zimie i ta powinno wszystko chodzić. Nic nie chodziło. Ale trzeba było obornie jakoś wywieźć. Wajchę dałem całkiem na dół tą, to się to ustawi biegi, czy szybsze, czy wolnej, wolniejsze. I trzeba było dać do stanu spodu i taśma cały czas szła. I trzeba było jechać wolno, bo jakby szybko jechał, po prostu by to wywaliło, momentalnie by kawałek przejechał, by wywaliło. A jak się jedzie pomału, to pomalutku taśma idzie i rozwola się, a pomału się jeździ. A, a to było niesprawne. Nie wiedziałem, o co chodzi, dopiero przeglądam parę filmików i po prostu tak się dowiedziałem. A wcześniej nie nasmarowałem tego. Myło się, myło się, nie zwracało się uwagi na to, czy tak ma być, czy nie. I tak te skutki właśnie później.
Także wszystko musi być smar, czy tawor, czy wazelina. Na początek nasmarować to dobrze. Tu są rowki nad potemu wycięte. Albo się wyrobiły już po prostu. Nie, nie wyrobiły się. One takie powinny być tutaj. Albo się wyrobiły, nie wiem. Takie delikatne roweczki czudzie. Że po prostu tak to musi być. I tak to zrobimy. Naprawa rozrzutnika taka. Koła zębatego. Napędzanego przez chyba taśmę, czy co to naciąga. Znaczy co idzie taśma i się porusza w jakim szybciej czy wolniej, czy najwolniej. Szkoda nie zrobić jeszcze w tym starym roku. Czysta. Ładna. Git. Dobra. Mamy to. Spróbujmy, czy to najdzie w ogóle, bo to nie wiadomo, czy najdzie. <laughs> Nie no, naszło. Tak, kurde, jakieś żury to są, gęsiory, kurde, więc no. Deska podeszła już. Tak. I będzie szło. Coś takiego to ma być, ząbek wchodzi tutaj ładnie cały. Teraz to będzie chodziło. Teraz będzie chodziło. Teraz wazelina, ale tu jest jest problem taki, że tu jest, kurde, hmm. Tu jest źle coś zrobione. Znaczy źle, no. Nie jest tak powinno być chyba. To kółko ty powinien smarować. Wiem, kurde, nie wszystko naraz, pomału. Żebyś nie zapomniał. Zapomnieć pierunie. Wiadro kluczy. Ale tak musi być. Dziesiątka, niezwyczajna dziesiątka. Kombinerki będą. Na dziesiątki będą kombinerki.
Kombinerki też będą, no nie? Nie będą, będą kombinerki. Co by nie były. Wszystko będzie. Wiadro z kombinerkami, wiadro z tym, kluczami. Ale tu jest chyba większa, mniejszy otwór. I trzeba będzie założyć mniejszą, znaczy kalamitkę taką samą, tylko na dziurę mniejszą. Zobaczcie, co zrobili. Kurde. O. Tu jest taka dziurka, a tu jest taka dziura. No i jak to będzie? Nie ma szans na to. Założyć trzeba. Kalamitkę trzeba kupić inną. Już. Na razie wazeliną weźmiemy, nasmarujemy to. O. W środku i tu wysmarujemy to wszystko. Ale kalamitkę trzeba dokupić. Tak nie może być. Bez kalamitki to nie może być. Przykro mi bardzo, ale nie może być bez kalamitki. Trzeba kalamitkę dokupić. Nasmarujemy z każdej strony. Na razie. A jak sobie zapomnę ino, to sobie kupię kalamitkę nową na mniejszą otwór. Zrobię zdjęcie gościowi, pokażę jak to wygląda i już, no co zrobię. A jak nie, to rozwierci na większą. Nie, nie będę rozwiercał. Nie ma sensu. Dobra, to jest, to jest. To zakładamy, to zakładamy. Cyk, cyk, cyk. No nie tak, tak. Tak, tak, tak. Wszystko jest ok. Idziemy. A, tu jeszcze. Kurde. Mały ten stół sobie wziąłeś. To co zrobię? Taki jest, taki był. Ławka, kawałek i już. Posłużyła za stół. A. Na razie nie będzie ruszane nic za nic, więc będzie po prostu stało tak. W międzyczasie się będzie chodziło. Za kalamitką taką małą. Nasmarujemy to dobrze już. Tu na tym też powinna być kalamitka, widzę, ale nie ma. Tu powinna być większa, dobra. To tą se tu większą, tu se wkręcimy, bo tu nie ma. <laughs> Haha, kurde, ale to dorobię. Ale to są kurde wynalazki, jasny gwint. Możemy troszkę wazeliny już. Na razie. Parę razy weźmiemy, przeruszymy. Nie ma kalamitki, kurde, to tak wszystko się zastoi i później ciężko ruszyć nawet po zimie. Dobrze, pod dachem stoi trochę, to nie ma problemu z tym, nie? A jak pod dachem, to masakra.
Ale trzeba smaruj tak yy, tego. Smar był lepszy. A na razie jest to, co jest już. Dobra, jest git. Nie ma w co wyczytać. I tak. Idziemy to dalej składać już. Złożymy to i będzie git. I będzie git. Jeżeli dobrze złożę, oczywiście, bo to jest niepowiedziane, że ja dobrze złożę. Bo to filmy to jest filmy, a robota to robota. Wiadomo, o co chodzi. Ale tu nie ma nic takiego, co byś nie mógł złożyć dobrze. Spokojnie, dasz radę. No, wiedziałem, że jakiś, jakiś problem musi wyjść. Kurde, no. Zobaczcie się. No. Nie, dobra. Troszkę ciężko wejdzie, ale wejdzie. Nie wiem, czemu tak tu wchodzi ciężko. Opornie, ale wchodzi. Ale sprężynę trzeba od razu założyć. Myślałem, że jednak nie będzie trzeba sprężyny. Sprężynę i to pozakładać razem wszystko. Myślałem, że to się da inaczej. Jakimś tam sposobem się to założyć, ale to jednak się nie da założyć inaczej. Czemu tak topornie wchodzi? Powiedzcie mi to. Ja pierdzielę. To jest farba i to jest to. Kurde, jeszcze będę musiał wyciągnąć tros. Młotka użyję i dobra jest, może wejdzie. No, chyba żebym się zesłał, kurwa. O. No i... Czemu tak nie chce wejść? Na filmach każdemu fajnie wszystko wchodzi. A tu nie chce wejść. No i co to jest?
No i co? Widzicie, nie chcę wejść za cholerę to. Ta strona nie chce wejść. Przykro mi bardzo, ale dobrze nie smarowałem wazy smarem, tylko wazeliną. Trzeba to po prostu coś z tym zrobić teraz. Albo pilnika rozpiłować to. Troszkę tutaj tę farbę pościerać. Już to wytrę, tylko pokażę, o co chodzi. Tak nie powinno być. To powinno najść ładnie. A to nie chce najść. Nowe, widzicie? I nie chce najść. Kurde. Przecież nie jest to takie jakieś wyrobione albo coś. To jest nowe wszystko. Nowe to nie znaczy, że ci mu wejść, tak jak ty chcesz. No właśnie, może papierka ściernego weźmiemy, przetrzemy to i już. Zobaczymy. Wziąłem to, poszlifowałem troszkę taką frezem. Coś takiego jak to. Tutaj pojeździłem troszkę tym. Zrobiłem to inaczej. Przerobiłem. I ma być. Zobaczymy, co będzie dalej. Idziemy składać dalej. A jak już poskłada się, to już powinno być. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało teraz. Sprężyna. Co mi ta sprężyna jest? No kurde, co jest z tym? Chyba, że później gdzie włożę. Habetę. Nie no, później włożę, nie ma szans na to. Takie było proste. No cholera. Nie wiem, kurde. Może spróbujemy tak jeszcze to zrobić najpierw. Może spróbujemy jakoś cisnę. O, tak wchodzi.
Weszła sprężyna. No, pasuje, pasuje wszystko. Jakby stąd było. Papiórkiem troszkę to przeczyszczę. Blachę. I przykro bardzo, ale trzeba będzie wszystko ładnie, już wytarte nawet jest. Ładnie trzeba będzie wszystko, ale przesmarować wszędzie. Nie wiem, po co to smaruję, ale to jest wazelina, więc temu się nie zaszkodzi nic. Musi być smar porządny. Muszę kupić smar porządny jakiś taki na temperaturę. Dobra, kończymy to już składanie tego kółeczka, bo tu idzie, wchodzi tak, tu wchodzi tak. I teraz to będzie pasowało, kurde. O, od razu wskakuje. Tylko tak. Żebym sobie poprzestawił coś. Ha. Kurde, pięknie skoczyło. No mówię wam, że... Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, ale to mogę nacisnąć. Blachę podłożyć. Na dwie strony idzie. Dobra, idzie. Git. Śruby poskręcać. Pozakręcać stare śruby. No i co? Tyle. Chyba to nie tu była. Dobra, no tak. No. Zawsze, zawsze jest coś wyjdzie nie tak. O, rękawica się przyciąga. Tylko teraz nie wiem, czy to trzeba mocno przykręcić, czy słabo przykręcić, czy jak. Ale przykręcimy to tak, żeby było dobrze tylko. Ech. Dobra, próbujemy kręcić. A, trzeba było to odchylić, że to weszło blacha na to. Bo na razie to idzie na całą, po całości idzie. A to my tak nie chcemy, że tak szło, bo to jest źle. Znaczy, dobrze jest, ale jak mamy teraz nowe zapadki, bo stare już wyjechane, no to czemu tak ma iść? Breszką to się naciśnie. No. I zobaczymy, jak to będzie szło.
Teraz musi więcej obrotów zrobić, żeby to poszło. Czy zapadnie? O, skoczy. A. I bez tej zapadki nic nie zrobimy. Dobra, to taka robota szybka była. Dobrze poszło. Pół godziny, ale poszło. Yy, bo to mi się stało na, w tamtym, w tym roku jeszcze, jak rozwoziłem gnój. Po prostu. I nie wiedziałem, od czego to jest, co to się dzieje. I tak chodziłem, szukałem, wreszcie znalazłem, że zapadka jest wytarta. Na amen, już tej zapadki już nie ma nic, to już jest złom. No ale co zrobimy? No, trzeba było kupić nową, nie wiedzieli, nie wiedziałem o tym. No i tak doszłem pomału, pomału, przyszła zima, zacząłem oglądać, chodzić, szukać. I doszłem do tego. Jak doszłem, trzeba było kupić. Niewielkie pieniądze, ale trzeba było kupić, założyć na nową i już. Zębatka jest tamta droga, zdrowa, nie droga, zdrowa jest, nic nie jest. Teraz trzeba będzie poczyścić. No i przydałaby się osłona dorobić jeszcze. No ale to już jest inny temat. To co? Na razie wszystkim, cześć. Z wami się dobrze robi.